Moi drodzy, mamy dla Was dwudziesty numer Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym przeczytacie między innymi o tym, że ojcowie rolnicy też mogą ubiegać się o urlop macierzyński, no może tacierzyński. I dlaczego powinniśmy wspierać zielonych, najlepiej korzystając z, fundu- z pieniędzy z funduszy promocji i oczywiście za granicą. Co dalej ze zbiornikami na deszczówkę i czy norma G E C dwa, ta od torfowisk, naprawdę jest taka straszna? Jak górale radzą sobie z zagrożeniem pryszczycą? A Krzysztof Kierski z Gietrzwałdu uwalnia potencjał z nasion kukurydzy. Piszemy też o siewniku, który sieje bardzo precyzyjnie, także na Mazurach, i że w chlewni świeże powietrze powinno docierać wszędzie i równomiernie. Tuczniki będą spokojniejsze, a drożdże łagodzą upały. Przeczytacie też o tym, że racice warto kąpać każdego dnia. I o maturzyście, który został sołtysem, jednym pewnie z najmłodszych w Polsce. Mamy dla Was program ochrony ziemniaka i poradnik hodowcy bydła. Moi drodzy, odłóżcie komórki, tygodnik też można scrollować. Wystarczy poślinić palec i scrollujemy, scrollujemy. Jeżeli ktoś z Was chciałby poskrolować, a nie ma naszej gazety, w opisie do tego filmu jest link po, z formularzem, po wypełnieniu którego natychmiast wysyłamy bezpłatny egzemplarz. Zapraszam do lektury.